To już 9. vlogmas. Nie wiem, jaka to miała być melodia. Nieważne. Tak, wszystko wskazuje na to, że to już naprawdę 9. vlogmas. 9. dzień naszych codziennych, przedświątecznych spotkań. Dziś chciałabym pomówić o technologii. O zmianach, które nieuchronnie nas czekają, a być może których tak naprawdę wcale nie chcemy i nie potrzebujemy. Ale zaczynając od początku. Ludzie chyba od zawsze wierzyli w to, że postęp jest w stanie zmienić ich codzienne życie. W pewnym momencie skapnęli się, że tworząc coraz to nowe, kolejne innowacje, być może będą w stanie uwolnić sobie nieco wolnego czasu. I tak już w latach 50. nastąpiła absolutna rewolucja. Do domów zwykłych ludzi zaczęły wchodzić pralki, lodówki, mikrofalówki, nowoczesne odkurzacze, no i coraz to bardziej nowoczesne sprzęty. Wszystko to miało pomóc zmęczonym gospodyniom domowym. Miało to sprawić, że te wszystkie czynności, które zajmują tak dużo czasu, będą zajmować mniej. A to poskutkuje tym, że owe gospodynie domowe będą miały więcej czasu dla siebie. Nareszcie gospodynie będą mogły spokojnie posiedzieć na kanapie i wypić browara. Tymczasem wydarzyło się coś zupełnie odwrotnego. Kompletny paradoks. Wraz z postępem, dodatkowymi sprzętami, dodatkowymi udogodnieniami, które miały odmienić życie gospodyń, gospodynie wcale nie mają więcej wolnego czasu. Dlaczego? Bo po prostu zmieniły się standardy. No bo jeżeli teraz jesteś w stanie dużo szybciej uprać jakąś partię ubrań, a następnie je wysuszyć, no to może przy okazji od razu je wyprasuj. W sumie może warto byłoby częściej ścierać kurze, a przy okazji to zmień może jeszcze pościel. Poza tym, skoro masz aż tak dużo czasu, no to może skocz jeszcze po zakupy i zrób jakiś bardziej wyrafinowany obiad. Spędzisz dzięki temu oczywiście ekstra 3 godziny w kuchni, no ale w czym problem? Czy naprawdę potrzebujesz tego wolnego czasu? Może tylko ci się wydaje. Poza tym im bardziej praca domowa stawała się łatwiejsza, tym była mniej szanowana przez społeczeństwo. No bo przecież co ty robisz w tym domu? W ogóle określenie siedzisz w domu. Tak jakby jakakolwiek osoba niepracująca, która pracuje w domu, tak naprawdę siedziała cały dzień. Fajnie by było, nie? Też bym tak chciała, każdy by tak chciał. No ale chyba wszyscy dobrze wiemy, że to wcale tak nie działa. A teraz, podobnie jak w latach 50., stoimy u progu kolejnej rewolucji. No bo czy nie byłoby pięknie mieć kogoś, kto przez całą dobę jest w stanie robić większość rzeczy za nas? Czy nie byłoby cudownie uwolnić tego wolnego czasu? W końcu naprawdę móc usiąść na tej kanapie i odpalić browara? No bo ktoś ci go zawsze przyniesie. I nie, nie mówię tutaj o służbie w postaci zatrudnienia ludzi, no bo to byłoby może zbyt drogie. Mówię tutaj o wykorzystaniu najnowocześniejszej technologii. O wykorzystaniu humanoidalnego robota, który wejdzie do twojego domu, zajmie się wszystkim. Od nakarmienia twoich zwierząt, podlania kwiatków, po podanie ci tego przysłowiowego browara i zrobi to z przyjemnością. Po wszystkim w dodatku być może zabawi cię ciekawą konwersacją, no bo przecież jest zasilany przez rewolucyjną sztuczną inteligencję. Z nikim nie pogadasz tak jak z nim. Czy to nie brzmi wspaniale? Brzmi, wiem, to prawda. I wyobraź sobie, że takie rozwiązanie już istnieje i już wkrótce wejdzie na rynek.
Yeah, it's super funny.
Right there. How's this? Perfect.
Także jeżeli masz trochę hajsu do wydania, może na przykład dostaniesz coś od babci na święta, kup sobie takiego robota. Myślę, że to może naprawdę odmienić twoje życie, prawda? Bo ten robot działa, nie? Nie? Jak to nie? No ale przecież pokazują w reklamie, że działa. Co? Nie, niemożliwe, że nie. No przecież musi działać. Okej, no to przepraszam, tutaj pomyłka. Pomyłka tutaj zza kulis dostaję informację, że no ten robot wcale nie jest taki autonomiczny. Bo okazuje się, że tak naprawdę przez cały czas jest sterowany przez człowieka. Tak więc wpuszczając tego wspaniałego, zasilanego sztuczną inteligencją, autonomicznego, udającego człowieka robota do swojego domu, no tak naprawdę nie wpuszczasz robota, tylko wpuszczasz człowieka, który przy pomocy kamery ogląda wszystko, co dzieje się w twoim domu.
It's here, the first humanoid robot housekeeper.
Thank you, Neo.
For $20,000, you can pre-order 1X's Neo robot now, with delivery in 2026.
I think you missed a tiny spot over here.
Just one little catch. There may be a human behind the curtain, pulling the robot's strings.
If I throw up, will the robot throw up?
A company representative may need to peer into your house via Neo's camera eyes to get things done.
To many people, this is crazy.
You have to be okay with this for the product to be useful.
We're twinning now, Neo.
1X is taking on home robotics' biggest challenges, creating a safe body and a smart brain. Its fabric-covered body lets Neo try to do a lot of things humans do around the house. Emphasis on try.
You got this, Neo, you got it.
My challenge, load 3 items in the dishwasher. And that took 5 minutes. The challenge isn't just Neo's body, it's also its brain. It needs to know how to perform tasks on its own, without human help. But right now, everything I saw Neo do was guided by a skilled teleoperator in a VR headset. This is how Neo learns. The videos of the robot doing household work via teleoperation become the training data to make the AI model smarter. That's why 1X is putting Neo in the homes of early adopters.
I think it's quite important for me to just say that in 2026, if you buy this product, it is because you're okay with that social contract.
If we don't have your data, we can't make the product better.
The next few
To już tak średnio, co? Dobra, może to jednak nie jest aż taki postęp, na jaki bym liczyła, co? Nie no, myślę, że w sumie świetny pomysł oddać pełny dostęp do swojego życia jakiejś firmie, która wszystko nagrywa, a co więcej, sam robot tak naprawdę działa kompletnie do dupy. No bo wiesz, z robotami jest taki jeden problem. Jakby to powiedzieć, nie są ludźmi. Oznacza to, że ich ruchy nie zawsze są w stanie odwzorować te naturalne dla człowieka. Szczególnie te subtelne, takie jak na przykład moje, legendarne wręcz machanie ręką. Robot mógłby nie odwzorować tego perfekcyjnie. Dlatego, że jednak nasza dłoń chociażby ma dość sporo stawów. Jest dosyć giętka, no te ruchy są naprawdę często bardzo, bardzo subtelne. To sprawia, że wykonywanie takich wydawałoby się prostych domowych prac, na przykład takich jak zmywanie naczyń, czy nawet włożenie naczyń do zmywarki, może być dla robota bardzo trudne. Niestety.
You got this, Neo. You got it.
And that took 5 minutes.
Nawet świetnie zaprogramowany bardzo często chwyci coś zbyt mocno, włoży ten talerz do zmywarki tak mocno, że go po prostu rozbije. Tak więc nie dość, że dajemy firmie dostęp do całego naszego życia i będziemy oglądani jak w Truman Show przez całą dobę, to w dodatku te czynności, które robot wykona, dalej będą wykonane absolutnie chujowo. Świetnie. Naprawdę świetnie. Może ja się po prostu przebiorę za robota i wbiję do kogoś z was na chatę. Będzie śmiesznie. No nie wiem, mam wrażenie, że lepiej bym wykonała wszystkie te prace domowe. Ja całkiem lubię sprzątać. No i tak to się właśnie kończy. Jest marzenie o innowacji. Jest marzenie o wielkich zmianach. O tym, że już nigdy nie będziemy musieli sprzątać. Nie będziemy musieli robić po prostu dosłownie nic. Wszystko zrobi za nas robot. Będziemy mieć cały wolny czas na świecie. Będziemy robić, co tylko chcemy. A potem i tak się okazuje, że to wcale nie działa. I że i tak musimy wszystko po tym robocie poprawić. Więc w sumie może to wcale nie jest taki opłacalny deal, co? Może lepiej już posprzątać samemu albo zapłacić człowiekowi, żeby to zrobił, jeżeli masz taką możliwość i taką potrzebę. Przynajmniej dasz komuś zarobić. Przynajmniej nie będzie to danie zarabiać firmie, która stworzyła robota, który tak naprawdę musi nauczyć się na bazie twoich danych tego, w jaki sposób wykonywać najprostsze czynności. Tak więc w te święta doceń ciężką pracę wykonaną przez ciebie i twoją rodzinę, a nie przez roboty, żeby zjeść dobry świąteczny posiłek.